Magda Adamowicz, dzień dobry. Na stabilizację w pogodzie na razie nie mamy co liczyć. Po nieco chłodniejszych dniach do Polski znowu wróci upał i to wprost na weekend, ale wrócą też burze. A później po tej fali gorąca znowu przyjdzie fala ochłodzenia. Mamy aktualnie burze, które znajdują się w Hrubieszowie i w Lublinie. To tam właśnie słabo i przelotnie pada deszcz, ale momentami po- pojawiają się też wyładowania atmosferyczne, a w ciągu nocy padać przelotnie będzie na wschodzie kraju, bo to tutaj zalega front atmosferyczny i właśnie tutaj przyniesie większe zachmurzenie. W pozostałych regionach, czyli w centrum i na zachodzie kraju, pogodnie, bez opadów w nocy, a temperatura spadnie do jedenastu stopni na północnym zachodzie. trzynaście stopni prognozujemy w nocy w centrum, a siedemnaście w Lublinie. W ciągu dnia ten sam front atmosferyczny będzie cały czas zalegał nad wschodnimi miejscami w kraju. I to właśnie tutaj cały czas możemy spodziewać się przelotnych opadów deszczu, ale będą też momenty słoneczne. Tego słońca nie zabraknie w centrum i na zachodzie. Tutaj będziemy pod wpływem układu barycznego wysokiego ciśnienia, który przesuwa się nad Czechy i nad Słowację. I to właśnie w tych regionach wyż będzie pilnował nam pogodę. W związku z tym sporo słońca, na termometrach bardzo przyjemne wartości. Nie gorąco, nie upal-, nie upalnie. dwadzieścia cztery stopnie w Gdańsku, dwadzieścia siedem w Łodzi, dwadzieścia sześć w Warszawie. Najcieplejszy będzie Wrocław i Zielona Góra. Tutaj prognozujemy dwadzieścia osiem stopni. Wiatr słaby, zmienny, ciśnienie też bez zmian. Na barometrach w Warszawie tysiąc hektopaskali. A co czeka nas w kolejnych dniach? Zobaczmy.